Cześć. Witam Cię na kanale MotoBrać. Statystyki kanału nie są zbyt korzystne, tak więc będzie mi niezmiernie miło, jeśli wspomożesz mnie w mojej twórczości, którą notabene tworzę właśnie dla Ciebie. Nie pogardzę kciukiem pod filmem, a jeśli materiał okaże się być dla Ciebie wartościowy, to czym prędzej kliknij w przycisk subskrybuj, by nie ominęły Cię kolejne materiały przydatne dla każdego motocyklisty, a już tym bardziej, jeśli się dopiero wdrażasz w ten cudowny świat wypełniony adrenaliną i emocjami. Jeśli wpisałeś w wyszukiwarkę YouTube frazę Honda C B F sześćset, to z pewnością możesz się cieszyć, bo trafiłeś w miejsce, gdzie dowiesz się wszystkiego o tym motocyklu. Omówimy dzisiaj C B F-kę na przykładzie mojego modelu C B F sześćset S z dwa tysiące czwartego roku, czyli z początku produkcji, ale zaopatrzoną w system A B S. Na rynku znajdziemy też wersję bez A B S, ale jej się raczej nie poleca. Nowsze modele, czyli te od dwa tysiące ósmego roku, są już na wtrysku. To też znaczna różnica, ale o tym powiem przy poruszaniu kwestii spalania. Jeśli szukasz suchych danych technicznych, to zachęcam Cię do otworzenia linku z opisu. W tym filmie będę wyrażał raczej swoją subiektywną opinię. Pozycja za kierownicą jest wyprostowana z lekkim pochyleniem do przodu. Daje to duży komfort podczas jazdy na dłuższe dystanse, do czego model S, czyli z owiewką, nadaje się znakomicie. Jazda w pojedynkę to czysta przyjemność. Nawet po zapakowaniu kufrów i sakw niezbędnymi glatami, motocykl nie czuje się ociążale. Jazda z plecaczkiem kosztuje więcej wytrwałości, ale dalej jest osiągalna. Kanapa kierowcy jest całkiem wygodna, lecz po tylu latach przydałoby się nowe obicie, jakieś antypoślizgowe, żeby tyłek nie jeździł po całym siedzisku. W motocyklach od siedziska pasażera w zasadzie nie można dużo wymagać. W każdym razie mój plecaczek nigdy nie narzekał na brak wygody. W mojej opinii motocykl przeznaczony jest dla osób z przedziału metr siedemdziesiąt do metr osiemdziesiąt pięć, ale jeśli zajdzie potrzeba, to do okiełznania maszyny wystarczy silne metr sześćdziesiąt. Owiewka z modelu S w moim odczuciu jest trochę za niska, przez co na dalsze trasy polecam dokupienie deflektora. Deska rozdzielcza jest dosyć skąpa. Są oczywiście jakieś najważniejsze wskazania, takie jak prędkość, obroty silnika czy temperatura. Najważniejsze, czego mi brakuje, to wskaźnik paliwa. Honda ten model obdarzyła w tej kwestii jedynie lampką z rezerwą. W każdym razie trochę cywilizacji się tu przedarło i mamy chociaż zegarek. Na kokpicie mamy dużo miejsca, tak więc jest gdzie zainstalować różne gniazdka ładowarek, uchwyty do nawigacji czy telefonu, a nawet jeśli ktoś chce, to i na wyświetlacz zapiętego biegu znajdzie się miejsce.
Hondę zasila czterocylindrowy układ gaźników o pojemności sześćset centymetrów sześciennych, który osiąga siedemdziesiąt osiem koni mechanicznych przy obrotach silnika równych aż dziesięć tysięcy osiemset. To pozwala do setki rozpędzić tę tłustą maszynę ważącą dwieście dwadzieścia kilo z jeźdźcem o masie osiemdziesiąt kilo w niespełna pięć sekund. Jazda tym motocyklem, utrzymując wysokie obroty, staje się bardzo dynamiczna i rozpędzenie tej maszyny do prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę nie zajmuje dużej ilości czasu. Schody zaczynają się jednak powyżej tej prędkości, ale myślę, że od turystycznej sześćsetki nie powinno oczekiwać się czegokolwiek nader to. Przechodząc płynnie do spalania, analizie poddajemy dystans stu kilometrów. W trasie maszyna spali niecałe pięć litrów, przy spokojnej jeździe można realnie zbliżyć się do czterech. W mieście, przy dynamicznej jeździe, ten potwór potrafi wciągnąć nawet sześć do siedmiu litrów. W trybie mieszanym mój model pali mniej więcej pięć do pięciu i pół litra. Bak ma pojemność dziewiętnaście litrów, co daje nam zasięg przekraczający trzysta kilometrów. Egzemplarze od dwa tysiące ósmego roku produkcji zasilane są wtryskiem, dzięki czemu spalanie nie powinno w nich przekroczyć pięciu litrów w mieście przy dynamicznej jeździe. Dodatkowo ich bak został powiększony o jeden litr. Sumując te dwa aspekty, możemy spodziewać się zasięgu ponad czterystu kilometrów na jednym tankowaniu, a dla najbardziej ekonomicznych kierowców realnym staje się zasięg aż pięćset kilometrów na jednym baku. Moto ma wagę około dwieście dwadzieścia kilo, przez co początkujący jeźdźca może mieć problemy z manewrowaniem przy prędkościach parkingowych oraz przy przepychaniu motocykla. To jedyny minus przy wyborze tego motocykla na naszą pierwszą maszynę, bo co do mocy to jest ona oddawana na tyle liniowo, że nie powinna onieśmielić raczkującego motorzystę. Dzięki swoim gabarytom maszyna z boku wygląda bardzo mężnie i dostojnie. Widok z tyłu jest nieco gorszy, kierunkowskazy są zabudowane i tylko szerokość opony może dać znać kolegom jadącym za nami, że nie poruszamy się za jakimś skuterem. Dołożenie do C B F kufra centralnego i sakw bocznych powoduje, że nasz potwór przepoczwarza się w wygodnego i bardzo pakownego turystyka. Serwis napędu Hondy ułatwia stopka centralna, co uważam też za duży atut. Na koniec pozostawiam Cię z pytaniem, na które już musisz odpowiedzieć sobie sam. Czy opłaca się wydać na zadbany egzemplarz C B F z roku produkcji dwa tysiące cztery dwa tysiące siedem sumę ponad dziesięć tysięcy? A może lepiej dołożyć cztery do pięciu tysięcy i zaopatrzyć się w wersję od dwa tysiące ósmego roku? Z tymi niewiadomymi Cię zostawiam. Jeśli dotrwałeś do końca materiału, to daj mi o tym znać, zostawiając komentarz pod filmem o treści MotoBrać. Jeszcze raz zachęcam Cię do zostawienia łapki pod filmem oraz zasubskrybowania kanału. Serdecznie Cię pozdrawiam. Widzimy się za tydzień. Cześć.